Zapewni nam mnóstwo emocji. Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
Glik. Dudka. Obraniak. Salpingidis. Dobre odebranie piłki bez faulu. Błaszczykowski. No, ucieka obrońcy. Dośrodkowanie. Ach! Katsuranis. Niestety, stracił piłkę. Dobrze dograł. Czy to wykorzysta? Strzela, ale nie trafia.
Ach, niewiele brakowało.
Karagounis. Dobra piłka teraz do kolegi. Wspaniałe podanie, ale szansa. Obraniak. Polański. Błaszczykowski. I piłka trafia do obrońcy. Samaras. Wojtkowiak. Błaszczykowski. Robert Lewandowski. Czy to wykorzysta? Opuszcza piłka boisko. Rozpocznie bramkarz.
Salpingidis. Ależ walczą o piłkę. Murawski. Obraniak. Uwolnił się spod opieki, ma dużo miejsca. No strzela! Odbił piłkę. Salpingidis. No brawo, świetne wyjście z wodem. Ależ podanie, jest okazja. Spalony, atak zatrzymany. Dudka. Murawski. Błaszczykowski. No i mamy centrę w pole karne. No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie. Dobrze, wygrał to starcie. Katsuranis. Szansa! Kontynuują atak. Gwizdek sędziego, minimalny spalony. Obraniak. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Ninis. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Grecy. Ninis. Grosicki. Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać. Przejęli piłkę. Sal... I w tym momencie zakończyła się pierwsza część spotkania. Koniec pierwszej połowy, wynik remisowy. Niespecjalnie widać faworyta.
Tak, tutaj trudno powiedzieć, kto wygra. Może o wszystkim zdecydować przypadek.
I zaczęła się druga połowa meczu, biało-czerwoni przy piłce. Dudka. Obraniak. Robert Lewandowski. Błaszczykowski. Próbował, ale nie udało się. Pięknie uderza. Obronił, nie złapał, piłka w grze.
Zgrał w pole karne, ale nie znalazł żadnego z partnerów. Błaszczykowski. Czy to wykorzysta? Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego. Aj, teraz strata. Strzela! Świetnie zblokował. Czy to wykorzysta? Zablokowany strzał. Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo. No i grał tutaj z ogniem, przecież to mógł być rzut karny. Grosicki. No, przydałoby się dośrodkowanie. Polański. Kapitalna centra. Sędzia wychwytuje, jest spalony. Samaras. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Papastopoulos. Karagunis. Ninis. Katsuranis. Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle. Wciąż niebezpiecznie. Rzut rożny dla rywali naszej reprezentacji. Mamy zmianę, słusznie, jest remis w tym spotkaniu. Jest druga połowa. Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu. Dobra okazja. Piękna interwencja.
Niewiarygodne. Czyste konto z obu stron, ale to wynik wspaniałego popisu bramkarzy.
Szansa! Był gdzie być powinien. Dobrze teraz przejęli obrońcy. Dobre rozegranie. Dobrze, ładnie odebrał. Samaras.
Papadopoulos. Samaras. Przejmuje piłkę na skrzydle. Czy to wykorzysta? Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny. Będzie strzelał, źle ustawiony i niecelnie uderza.
Widać było, że nie mógł złapać równowagi. Wielka szkoda. To była dobra okazja do zdobycia bramki.
Obraniak. Dobrze i przejął. Samaras. Karagunis. Blisko już do bramki. No i po tym odbiorze oni mają... Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Błaszczykowski. Taki strzał to i ja bym obronił. Ależ okazja! To może być decydująca akcja w tym meczu, spójrzmy. No i zrobiło nam się ciekawie, ten gol wiele zmienia. No, no, przyszła kryska na Matyska.
Oto jakieś skojarzenie bramkarskie, ale teraz rzeczywiście no, przyszło mu puścić gola. Błaszczykowski w swoim stylu, po skrzydle, przebija się przez obronę i strzela w pięknym stylu.
Karagunis. Jest jeden do zera i tylko pięć minut do końca. Mija obrońcę. Piłka w rękach bramkarza. Polański. Okazja! Grosicki! Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Za moment rozpoczną grę od własnej bramki. To będzie jedna z ostatnich akcji w tym meczu. Prowadzą w drugiej połowie. Słuszna decyzja trenera, aby wprowadzić gracza, który ma sporo sił. Papadopoulos.
Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Przenieśli grę z własnego pola karnego. No cóż, wybił, ale wprost pod nogi rywala. To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
Sędzia po raz ostatni gwizdnął w tym meczu. Wynik mówi sam za siebie. Dobra gra zarówno w ataku, jak i obronie.
Masz rację, to na pewno zasługa dobrej taktyki, ale i słabszej formy przeciwnika.